To my, wasi ulubieni youtuberzy. <laughs> Żartuję. A właśnie.
Dobra, no nagrywaj już, no co, co będziesz tak kminił tyle czasu?
Bo chodzi o to, że dostaliśmy co najmniej dwa pozytywne komentarze o naszym YouTubie, żeby nagrywać więcej.
No. No. No.
Tylko że zawsze nagrywaliśmy tak, sobie gdzieś jechaliśmy, a nie tak specjalnie wychodzić nagrywać.
No.
No a teraz wychodzimy specjalnie nagrywać i się czuję tak niekomfortowo trochę.
Ale to nie, to tak przy okazji też przecież spacerujemy, coś zjemy. To nie, możemy uznać, że tak naprawdę to jest przy okazji.
Może jakieś zdjęcia porobimy?
<laughs> Może. O, mamy aparat.
<laughs> Świetnie. No, to idziemy robić zdjęcia we Wrocławiu. Dobra, pierwsze miejsce, co tam jest w tle?
Uniwersytet Wrocławski. W ogóle wydaje mi się, że ta miejscówka to jest bardzo mało znana, że my jej dopóki tu nie zamieszkaliśmy w okolicy, to nie wiedzieliśmy w ogóle, że takie miejsce istnieje, a wygląda mega tak magicznie. No bo sam pokaż. Jak po bokach są tutaj te ściany.
Proszę zobaczyć, jakie magiczne.
Patryk! Okej. Sama zdecydowała, że kończy. Nie powinnam jej nagrywać.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że tam, tam o, na górze jest wieża matematyczna. Żeby tam się dostać na górę, to trzeba rozwiązywać zadania matematyczne, dlatego Ola tam nigdy nie była.
To ja tam byłam, a to ty tam nie byłeś.
To jest tak, że na parterze dodawanie, odejmowanie, piętro wyżej już mnożenie i dzielenie, a żeby tam na górze zobaczyć widoki, całki, całki.
To już całki, nie?
A to ja w sobie nie wiem, co to całki, to w sobie nie dziwne, że tam nie byłem. Tu też w nocy jest fajny widok.
W nocy tu jest czaderski widok. Kurczę, ale razi słońce. Miało być pochmurno. Pochmurnie. Jak się mówi?
Miały być chmury.
Miały być chmury. Ej, są chmury. Ale słońce jest mocniejsze. No i przez to nie nagrywasz tego.
Dobra. A nasza kolejna miejscówa to jest po drugiej stronie po prostu tego budynku. I tu są niebieskie drzwi. Fajnie mieć zdjęcie z niebieskimi drzwiami.
Tutaj naprzeciwko jest Piec na Szewskiej i wydaje mi się, że to jest jedna z bardziej popularnych pizzerii we Wrocławiu, ale kompletnie nie wiem dlaczego, bo dla mnie ta pizza jest najprzeciętniejsza na świecie. W sensie jest okej, ale nic specjalnego, ale jest bardzo słynna, więc może to ja się nie znam. Patryk?
Wiesz co, ja dalej jestem w szoku, bo ja myślałem, że tylko powiesz, że naprzeciwko Piec na Szewskiej jest Ossolineum, a tu się zrobiła recenzja pizzy.
No, przepraszam, przepraszam, wytnij takie słowo.
Nie no, nie, ja się nie gniewam, bo dla mnie też jest przeciętna. Ja wolę takie na grubym cieście.
Ale nie, chodzi nawet jeżeli porównując z tymi na cienkim. To jest zwykła, bardzo zwykła.
Taka cienka.
E, nieładne. Ciekawe, czy uda mi się jakieś zdjęcie stąd wybrać, bo coś nie poczułam vibe'u.
To najwyżej nie polecamy tego miejsca. Wytniemy z filmu. <laughs> To chyba faktycznie będziemy musieli wyciąć.
<laughs> Bo to zauważyliśmy już wchodząc. Przy, tam, przy tamtej bramie nie było takiego napisu.
Nie było, nie widziałem.
To po prostu jak będziecie wchodzić, to od tamtej strony.
Mieliśmy przed chwilą dyskusję z Koma na temat tego, że niewiele opowiadamy o miejscach, w których jesteśmy, ale wynika to z kwestii takiej, że my w ogóle się nie znamy na tych miejscach, w których jesteśmy. Po prostu jest tam ładnie. Sobie robimy zdjęcia, ale co to jest to Ossolineum, to nie wiemy.
Nie wiemy, to jest wydawnictwo.
Koman... Ossolineum to jest wydawnictwo.
Ale nie, ale głowy nie dam. Po prostu byłam kiedyś w muzeum z klasą, gdzie w Muzeum Ossolińskim było rękopis pana Tadeusza. No to chyba...
Pan Tadeusz tam napisał jakąś książkę w tym Ossolineum, wychodzi na to. No, ale co chciałem jeszcze powiedzieć, że ze wszystkich miejsc, w których... <laughs> Ze wszystkich miejsc, do których będziemy albo jesteśmy, to tu najmniej mam pojęcie, o co chodzi. To jest chyba jakaś artystyczna wizja, czy o co to, co to jest?
Tak mi się wydaje.
To nie ma chyba żadnego sensu, to miejsce. No ale jest takie photo-friendly już właśnie. Właściwie to nie poszliśmy tam, bo tam ciągle ktoś sobie zdjęcia robi. No ale też zrobimy jakieś zdjęcie, idziemy dalej, bo to jeszcze będzie długi dzień, a ja głodny, śniadania nie jadłem. Dobra, idziemy na Ostrów.
Ale wiesz co, ja nie wiem, jak my tam zrobimy zdjęcie, bo tam są takie tłumy, że kurczę, małe szanse.
No to jedno, idziemy dalej.
No ale jak jedno, jak tam nawet jednego nie zrobimy.
A weź powiedz jakąś ciekawostkę o Ostrowie.
Katedra się tu znajduje.
Nie to!
A jaka inna?
No, że tu pan kiedyś chodził i zapalał te latarnie. Słyszałaś o tym?
Nie, a tu dalej tak jest, Patryk.
Ale one już nie, one są elektryczne chyba.
No ale trzeba je włączyć.
To ono chodzi od jednej do drugiej i naciska przycisk?
No i tak.
No to świetny pomysł.
No ale to jest po prostu nauczenie starych czasów.
Aha. Tradycja, największy hamulec rozwoju.
Dobra, już. Już!
Już? Ja nie, nie zorientowałem się, bo nie, nie wsadziłaś palca w kadr. Nie. Dobra. <laughs> Chciałem ciekawostkę powiedzieć taką, że razem z moim kolegą Marcinem kiedyś yy, przy tym kościele siedzieliśmy przed nim i dostawaliśmy pieniądze za to, żeby nikogo do środka nie wpuszczać. To była moja taka najdziwniejsza praca w życiu. Że pilnować, żeby nikt do kościoła nie wszedł.
Ale udało ci się? Nikt nie wszedł?
Jeden wszedł, ale no, a my tak do niego trochę już z pyskiem, a się okazało, że to jakiś ksiądz.
Ej!
<laughs> On chyba tam po prostu urzędował. Zostaw, Lilo, puść.
Puść to, Lilo.
Co, co, nic nie mam, już zjadłem. Ale ty jesteś paruwa, wszystko żerna.
Parówy to były tam przed chwilą.
O kurka wodna.
Ty musisz każde ujęcie tak dziwnie zaczynać?
Tak.
Teraz byliśmy w takim miejscu, o którym znowu nic nie wiemy. W sensie, tu jest biblioteka i jest tu ławka i ludzie lubią tu robić zdjęcia i jest ładnie. Dobrze powiedziałam?
Powiedziałbym, że Uniwersytet Wrocławski, ale już to dzisiaj mówiliśmy. Ale uni...
A to nie jest już poli...
Nie no, przecież Ania tu studiowała.
A tak, racja. Czy...
Anię pozdrawiam.
<laughs> Czyli jest tu biblioteka, czy nie?
Nie, nie wiem.
Boże, Patryk, nie przygotowaliśmy się w ogóle.
A widziałaś jakąś... Widziałaś jakąś książkę?
No, zajrzyj tu, bo masz okno. Podsadzić cię?
Tu kwiatki tam widzę jakieś. To chyba jest...
No to, to jest przyrodniczy jednak.
To jest chyba ten ogród botaniczny, bo to, to gdzieś tu miało być.
Musimy w ogóle powiedzieć chyba na początku to w klejce, ja teraz mówię. Nic się nie przygotowaliśmy do tego odcinka, nic nie wiemy o Wrocławiu. My tak naprawdę nawet nie jesteśmy z Wrocławia, więc chyba mamy prawo nic nie wiedzieć. I po, <laughs> I po prostu mówimy to, co nam się wydaje.
Ja tu jestem drugi dzień.
Żeby później nas ktoś nie rozliczał, że coś źle powiedzieliśmy. Mówimy tylko to, co nam się wydaje.
Mogliśmy, prawdę powiedziawszy, nie mówić, co nam się wydaje, tylko nie mówić nic.
Tak, i co? I muzyczkę podłożyć?
No ja lubię. Jakieś tablice nagrać informacyjne albo tyczne, bo tu chyba Wydział Informatyki jest niedaleko.
Ja nie lubię. Patryk, i tak mamy mało subskryberów, a jak ktoś tam jeszcze odbierze dwóch za tę muzyczkę i jakieś nudy.
Kto odjął mi subskrybera? Kto z was?
Aleksandra! A nie, może inaczej. Przepraszam, pani fotograf. Gdzie jesteśmy? Czy tu można zrobić jakieś ładne zdjęcie?
To jest Muzeum Narodowe, ale ono najpiękniej to wygląda jesienią, dlatego że ten cały bluszcz jest pomarańczowo, czerwono, żółto, różowy i to wtedy wygląda najlepiej. No ale dobra, latem też ujdzie. Kończymy.
Tak, ja już się bardzo zmęczyłem tym chodzeniem. Nie jadłem dzisiaj śniadania, jestem głodny, chcę już tylko coś jeść, a nie nagrywać jakieś YouTuby.
W planach mieliśmy trochę dłuższą trasę, ale w sumie zaliczyliśmy tyle dodatkowych punktów po drodze, że wydaje mi się, że i tak ten filmik nie będzie jakiś krótki. Yy,
Tak, to będzie takie miejsce nad rzeką i w okolicy, tak bym to określił. Nigdzie we Wrocławiu już nie ma fajnych miejsc nad rzeką, gdzie można robić zdjęcia. Nie ma. Tylko... W...
są na przykład... A, mm, okej. <laughs> Nie ma.
<laughs> No gdzie, no już powiedz.
No, Nowe Horyzonty przecież są na przykład. To nie wiem, czy to się...
No ale to nie jest Odra. Co ty, Ola? To jakiś tam wał, bo to podwale.
Już się nie kompromitujmy dłużej, dobra?
Nie, ja się na tym znam akurat.
No ale woda jest.
No to każda woda to rzeka? Jak ci tu splunę, to też mi powiesz, że nad rzeką ci robię zdjęcie? Ola. Machabra z nią. Ja tak z właśnie chodzę dzisiaj cały dzień, zdjęcia zrobiłem.
I mamy wesoło.
Lilo, pożegnaj się.
Ej, buziaczek.